Sport Raport rozpoczynamy od siatkarskich poczynań kadetek Stali Grudziądz. Ich rywalkami w czwartkowy wieczór były zawodniczki Budowlanych Toruń. Dla młodych zawodniczek z naszego miasta to dopiero początek przygód z siatkówką. Widać to chociażby po wspomnianym spotkaniu. Grudziądzanki pomimo mniejszych umiejętności od swoich rywalek potrafiły rozegrać kilka niezłych i ładnych dla oka akcji. Zawodniczki Stali zdecydowanie najlepiej zagrały w trzeciej odsłonie meczu. Grudziądzanki potrafiły w tym rozdaniu ukraść rywalkom z Torunia aż trzynaście oczek, część z nich zdobywając nawet w kilkupunktowych seriach. Kolejnym plusem jest fakt, że kadetki Stali, jak widać na załączonym obrazku, mają również swoich sympatyków na trybunach. Stal swój mecz przegrała zero do trzech, ale tak naprawdę to dopiero start w przygodzie o nazwie siatkówka. Przed młodymi grudziądzankami jeszcze sporo nauki, która z pewnością w niedalekiej przyszłości odpowiednio zaowocuje i tak jak w przypadku męskiej sekcji seniorów, tutaj na tej hali będziemy oglądali zmagania kobiecej drużyny siatkarskiej na ligowym szczeblu rozgrywek. W ubiegły piątek, trzydziestego pierwszego października, obchodziliśmy mocno kontrowersyjny, ale jednak zaciągnięty ze Stanów Zjednoczonych Halloween. Taką sposobność wykorzystują dzieci, które przebierają się za różne stwory, prosząc o cukierek albo psikus. W klubie Stal Halloween wykorzystali w nieco inny sposób. Klub sportowy to i ten dzień, a raczej jego końcową część zagospodarowano na sportowo, po koszykarsku. W klubowej hali odbył się towarzyski mecz pomiędzy juniorami a juniorkami Stali w koszykówce. Wynik był sprawą drugorzędną. Najważniejszym celem piątkowego spotkania była przede wszystkim dobra zabawa i zjednoczenie obu sekcji koszykarskich w klubie. Jednym słowem, tego typu inicjatywy są doskonałym potwierdzeniem słów, że Stal to jedna wielka sportowa rodzina. Działacze klubu zapowiadają, że tego typu spotkań będzie więcej, wszystko przy okazji różnych imprez i świąt okolicznościowych.
To wszystko w dzisiejszym Sport Raporcie, kolejny już za tydzień.